Dla mnie organizowanie posiedzenia wstępnego za 40 euro to jest trudna sprawa, ale obowiązkowa, obligatoryjna sesja informacyjna to co innego.
Is very hard. But the mandatory information session, which you have, for the information session on mediation, and the first meeting that opt out are the same thing. The parties meet, there is no commitment to go forward, right? But they just work together to see if mediation makes sense.
Strony spotykają się, nie ma zobowiązania realizacji procesu, po prostu zaczynają dochodzić do wniosku, czy mediacja ma sens.
The best solution is opt out, as I said, because you're already there. You're with your mediator. So if you agree to go on, you continue right away.
Masz prawo wycofania się.
40 euro is another political compromise. The initial proposal by the government was that there would be, because it's a very important thing, as you said, is the to be or not to be.
40 euro opłaty to wynik kompromisu politycznego.
Is the moment when parties decide to start the war, paying court fees, paying lawyers, or to try to find a solution.
W końcu strony mogą rozpocząć wojnę, zapłacić koszta sądowe prawnikom, albo starać się inaczej znaleźć rozwiązanie.
So it's a very crucial moment. So the government had proposed to pay 100 or 150 based on the value, but there would be a decent compensation for a professional, the mediator, to spend 1 or 2 hours to really try to convince the parties.
Rząd na początku proponował opłatę 100 i więcej po to, żeby zrekompensować to prawnikom, którzy spędzają godzinę, 2 godziny na takim spotkaniu.
Because of the opposition by the legal profession, keep in mind that the judgment of the court was in December 2012, right?
Orzeczenie sądu zostało wydane w grudniu 2012 we Włoszech, a w czerwcu rząd wprowadził nową ustawę.
And the government proposed these rules in June, so it was only 6 months after. The parliament, which was called to approve the new rules, remember what I told you, the rules in 2012 were quashed because they were government rules.
Przypominam, w 2012
In 2013, the government did not make the same mistake.
system obligatoryjny został unieważniony.
They passed the rules and then the parliament approved them in September.
Potem rząd przyjął już ustawę we wrześniu.
When the parliament approved them, they reduced the number from 100 to 40. It was a kind of hypocritical.
I wtedy parlament w tej ustawie obniżył opłatę ze 100 do 40.
It's bad because you cannot have a professional service for free. But here's the thing. In Italy, we have around, the government is changing, I would say now about 500 mediation organizations and over 10,000 mediators, 10,000 registered with the government.
Trochę było w tym hipokryzji. We Włoszech mamy 500 organizacji mediacyjnych i około 10 tysięcy zawodowych mediatorów.
Which means that people, even though they only get 40 euro, have decided, which means zero investment from the state, that they're willing to open a mediation center.
Nawet przy 40 euro
What do I know as a mediator?
zdecydowano, że opłaca się otworzyć centrum mediacji.
That if clients come to me, because they have to, unless I convince them that they should go forward, that they should not opt out, they should stay in, I lose the business.
Dlatego, że dopóki nie przekonam klienta,
They come to me, I invite them to my office, I pay rent, I pay everything.
że naprawdę mediacja się będzie korzystna,
But what I'm hoping is that I will be able to convince them to stay, so they will not just pay 40 euros, but mediation fee.
jeśli klienci wypadną z mediacji, to wtedy stracę źródło dochodów.
So a lot of organizations have decided, we want to go for This chance.
A więc jest tu potencjał.
We know that people may come for 40 euros and that's it.
Dlatego wiele organizacji postanowiło skorzystać z tej szansy, wierząc w to, że pociągną ten proces.
It's fine. The statistics are kind of interesting.
Statystyka jest interesująca.
Out of 150,000 cases, in 40%, first of all, there will be cases where people don't come.
Na 150 tysięcy spraw, po pierwsze, są sprawy, na które ludzie nie przychodzą, 30%.
I think it's about 30%. So one of those 150,000 proceedings started, 50% go lost.
Ale rozpoczyna się 150 tysięcy spraw i
Why that? People don't want to do it, and they face the sanctions, because there are some sanctions if you don't go.
w niektórych przypadkach w określonym procencie po prostu ludziom się to nie podoba
But still people don't like it. Out of ignorance, they don't do it. Then when they come, they need to see whether they want to go forward or not.
i nie wchodzą w to. Potem są sankcje, a jak już się pojawią, to chcą sprawdzić, czy mają szansę rozwiązania sporu, czy nie.
And in that case, you have about a 70% of the people who want to go forward. So in other cases, the first meeting, people say, I'm here, I pay 40 euros because I don't want to face the sanctions, okay?
70% uznaje, że warto, a więc stwierdzają, jestem, pojawiłem się,
But I don't think this case is going to be successful, so I don't want to pay.
zapłaciłem 40 euro, ponieważ nie chcę być obłożonym sankcją.
So these people opt out and they pay nothing. So you lose some of the cases, but the net result at the end of the story, you still have the 50,000 agreements every year, which is 7, 8 times as many as in the UK.
No i wchodzę w ten proces. Niektórzy się wycofują, ale wynik netto jest taki, że nadal mamy co roku 50 tysięcy ugód.
In the UK, they have 8,000 cases, but only 70% settle.
To jest i tak 7-8 razy więcej niż na przykład w Wielkiej Brytanii.
So there are fewer. But once again, then I'll stop. The value of mediation is not only when the case settles.
A więc wartość mediacji nie tylko polega na tym, że mamy ugodę.
We say mediators, there is no such thing as a failed mediation.
Mówimy mediatorom, nie ma takiej sprawy jak nieudana mediacja.
I mean, we're saying basically, even if the mediation fails, it's not a failure because the parties learn something.
Nawet jeśli mediacja nie doprowadzi do ugody, to nie jest to niepowodzenie, ponieważ strony się uczą.
And that is true. I think it's very important.
To prawda i to jest bardzo ważne.
I tell my clients in mediation, if you stay in, two things.
Tak mówię swoim klientom. Jeśli pozostaniecie w tym procesie, to macie dwie rzeczy.
Either, even if you don't settle, you will not settle.
Nawet jeśli nie doprowadzicie do ugody,
Why? Because you think you have a stronger case in court. And why do you think that? Because you sit down with the other side.
ponieważ uważacie, że w sądzie się wam bardziej opłaci, ale korzyść, jaka z tego płynie, to jest taka, że poznajecie drugą stronę, wysłuchujecie argumentów drugiej strony i
They put the cards on the table, you hear their arguments, and you say, oh, Jesus, lucky day. I can go to court. If this is the counsel, if this is the defense, they are so weak. So that's a plus for you. You learn something.
uczycie się, poznajecie nawet ich słabe strony.
Or you learn something the opposite direction.
Albo uczysz się w drugim, przeciwnym kierunku.
It's like, these guys are stronger than I thought. That's a very good argument.
Myślisz sobie, a oni mają mocniejsze argumenty niż myślałem.
I have thought about that. So you still learn. So let's be sure that we don't confuse failed mediation with useless process.
Oni są za silni dla nas. To też jest nauka. A więc nie można powiedzieć, że jest to proces
There are cases where, it's just a waste of time. There are bad doctors, bad lawyers, bad politicians.
bezużyteczny. Są oczywiście
That's it.
But normally, you don't get that bad.
niektóre przypadki, kiedy to wszystko nie ma sensu, ale normalnie jest tutaj obopólna korzyść.
So I think it's important to focus on what you learn anyway.
Trzeba zatem koncentrować się na tym, czego się uczymy.
And the first meeting, I mean, I told the undersecretary, it's a compromise.
Na tym posiedzenie wstępne
It's a mediation between two needs. On the one hand, as the data show you, unless people are required, let's not say mandatory is bad, let's say required.
to jest rodzaj kompromisu. Nie mówmy, że chodzi tutaj o obligatoryjność.
Actually, to avoid that, we call integrated mediation.
Lepiej użyjmy słowa wymóg.
Integrated mediation to try. Unless people go, there are no cases.
Mediacja zintegrowana.
If they want to go, if you want them to go to mediation, you should make that burden light.
Jeśli się nikt nie pojawi, to nie ma sprawy. Jeśli chcesz już poddać się mediacji, to powinien
Should not cost too much, quick. The first meeting in Italy must take place within 30 days.
być to lekki ciężar.
Very quick. The maximum duration is 90 days.
30 dni,
So if you don't want to mediate, and I really hate you, the maximum I wait is what?
maksymalna długość procesu mediacyjnego 90 dni, jak najniższe opłaty.
30 days. After 30 days, we show up.
Po 30 dniach pokazujemy się, stawiamy się na spotkanie po raz pierwszy i mamy do wyboru wycofanie się, opt-out.
You show up at the meeting, you pay 4 euros and say, go to hell. You're done with mediation. But at least you tried. That's the mediation between you. You must do it, and it shouldn't be too hard.
A więc to jest taki niepełna obligatoryjność, opcja swobodnego wycofania się.
Czyli rozumiem, że ta koncepcja mediacji opcją.
I think, I'm going to say this slowly, I think that the Italian system is not mandatory.
Jeśli chodzi o system włoski, powiem powoli. Myślę, że system włoski nie jest systemem obligatoryjnym, ponieważ ludzie zapłacą za tę mediację tylko jeśli będą chcieli ją realizować.
Because people will do and pay for the mediation only if they want. Okay? Nobody can oblige you to try mediation, to spend the time and money in mediation.
Nikt nie może cię zobowiązać.
You're only required in certain cases to show up.
W niektórych tylko przypadkach wymaga się tylko, żebyś się pojawił.
That's the first point. The way it works is pretty simple. If I need to start a case with medical malpractice, and she's my doctor, and I said she cut my finger, since there is a requirement to mediation, right?
Jeśli mam wszcząć sprawę na przykład błędu medycznego, ona jest moim lekarzem, przez pomyłkę ucięto mi palec, ponieważ jest wymóg mediacji tutaj, nie mogę udać się do sądu.
You remember medical malpractice? I cannot go to court and file an action against my doctor. I need to go to the mediation center and say, I, Giuseppe De Palo, want to sue my doctor, and please set us a date for mediation in 30 days.
Muszę udać się do ośrodka mediacji. Jestem Giuseppe De Palo, chcę pozwać swego lekarza. Proszę ustalić datę
So the mediation center gets my request, sends it to her, and says, doctor, you have been invited by Giuseppe De Palo.
spotkania mediacyjnego za 30 dni. I wtedy ten centrum mediacji zwraca się do tego lekarza, mówi: panie doktorze, został pan zaproszony przez doktora.
If she doesn't show up, she doesn't answer, or says no, the mediation center will issue a certificate saying Giuseppe De Palo filed an action against the doctor.
Jeśli się lekarz nie pojawi, to centrum mediacji wyda zaświadczenie, że tak było.
With that certificate, I can go to the court and say, Mr. Judge, Mrs. Judge, hear my case because I tried and she didn't show up.
Z tym zaświadczeniem udaję się do sądu, mówię: panie sędzio, próbowałem, ale lekarz się nie pojawił.
The fact that she didn't show up is a risk for her, because if the judge thinks that there was no reason for her not to show up, she faces two types of sanction.
Fakt, że lekarz się nie pojawi, to ryzyko dla lekarza, ponieważ jeśli sędzia uzna, że nie było wystarczających przyczyn niepojawienia się, to mamy dwa typy sankcji.
She would pay the court fees that normally she would not pay, because normally the plaintiff pays. And the judge can Draw arguments, elements of proof against her, okay?
Sędzia może powołać się na szereg dowodów przeciwko lekarzowi, jeśli lekarz się nie pojawi.
If she doesn't show up. Let's assume that she shows up.
Załóżmy, że lekarz się pojawi.
Okay, she sends the letter, say, yes, I accept the invitation.
Odpowiada na zaproszenie do mediacji.
I pay 40 euro, she pays 40 euro, and we meet with the mediator, with this gentleman, okay?
Ja zapłacę 40 euro, a on zapłaci 40 euro. Spotykamy się z mediatorem.
We start the initial meeting, the first meeting, which can last 1 minute or 4 hours.
Rozpoczynamy pierwsze spotkanie wstępne, które może potrwać minutę albo 4 godziny.
And the mediator will try to explain to us, not in general terms.
Mediator będzie starał się nam wyjaśnić nie w kategoriach ogólnych.
He will not talk about mediation.
Nie będzie mówić ogólnie o mediacji, będzie mówić o rozsądzeniu ugodowym naszej sprawy, ponieważ ja załączę wszystkie dokumenty, całą dokumentację.
He will talk about mediating our case. Because when I send my request for mediation, I will send all the papers, the supporting documents. And when she accepts, she will normally send the paper. So he has to do some research, some study, and based on that information,
A więc taki mediator musi się z tym zapoznać. W oparciu o te informacje zapyta nas, czy chcecie kontynuować mediację, czy nie chcecie.
he will ask us, do you want to continue or don't you want to? In case we say no, or one of us says no, because that's enough.
Jeśli powiemy, jeden z nas powie nie,
One says no, the meeting is over. So he will sign the paper saying, Giuseppe and the doctor came here, and they had the first meeting, and they decided not to continue.
wtedy koniec spotkania, podpisujemy oświadczenie Giuseppe i pan doktor odbyli pierwsze spotkanie, zdecydowali nie kontynuować mediacji.
Game's over. If instead we say, okay, I think it's worthwhile to try,
To takie oświadczenie wypełni mediator.
he will tell us how much we would pay, and there is a government tariff for the cases.
Jeśli będziemy kontynuować, powie nam, ile będziemy płacić.
If the case is up to 1,000 euro, is 60 euro per parties, then from 1,000 to 5,000 euro, 5,000, I don't know, but there are 12 echelons, okay?
Jest taryfa rządowa, czy to jest sprawa do 1000 euro, czy od 1000 do 5000 i tak dalej w górę.
He will say, that's what you have to pay.
I według tego taryfikatora powie, tyle a tyle będzie to kosztować, nawet jeśli mediacja się nie uda, musicie to zapłacić.
You know that if I go on with the meeting, you will have to pay even if the meeting fails. And that will be just a recommendation. So this is the system that we have in place.
Tak wygląda ten system u nas we Włoszech.